Siemanko. Nabiliście trochę wyświetleń, no ale nikt nie zostawił suba. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Jestem nowy, więc może jakoś się uda uzbierać trochę subskrypcji. My lecimy teraz na Toruń. Obecnie znajdujemy się w Kutnie. Jedziemy w stronę Gdańska. Zachęcam Was do subskrybowania kanału. Będą dużo ciekawsze filmiki niż te, co teraz nagrywam. Na razie muszę jakiś dobry pomysł znaleźć, ale ogólnie no coś tam się wymyśli, także zachęcam do subskrybowania i dajcie łapki w górę. Lecimy dalej. Na razie krótkie filmy nagrywam, ale na pewno będą też długie. Wszystko będzie na kanale, na pewno.